Witam, w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak w prosty sposób zawiązać hak. Bierzemy haczyk, żyłkę lub plecionkę, w moim przypadku jest to żyłka. Od tyłu wkładamy żyłkę z sześć siedem centymetrów. Chwytamy ją i obwiązujemy sześć siedem razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz wypychamy żyłkę i powstaje nam takie kółeczko. Teraz musimy przez te kółeczko ten kawałek żyłki lub plecionki wsadzić w nie. I teraz wystarczy, że pociągniemy. I w ten oto prosty sposób możemy zawiązać sobie haczyk.